Tu stąpał po wrocławskim ratuszu, tutaj jako radni witaliśmy go w imieniu wszystkich mieszkańców miasta. Jest w sercu Wrocławia, wobec tego musi być też w sercu samorządowego Wrocławia we wrocławskim ratuszu, żeby świadczyć o swojej pontyfikacie, o swojej nauce, ale też o tych datach, które zapisały się w historii Wrocławia. Myślę tutaj o jego wizytach we Wrocławiu, a szczególnie Kongresie Eucharystycznym. Bez tego odnowienia, które nastąpiło w Polsce i we Wrocławiu, ono nie nastąpiłoby bez Jana Pawła II. I myślę, że to sprawia, że jest w naszych sercach i niech po wszystkie wieki nasi następcy, wchodząc do wrocławskiego ratusza, spotkają się z tym popiersiem i niech to świadczy o historii naszego miasta, o historii też wrocławskiego samorządu, a także o pewnym świadectwie, jaki wrocławianie w związku z przeżyciem i wyboru, i pontyfikatu, i śmierci, i wyniesienia na ołtarze, i beatyfikacji, i kanonizacji przeżywają.